Test buraczkowy, soku z buraka, a nieszczelno jelit. Test buraczkowy, soku z buraka slash buraczanego przecinek to test na szczelno jelit. Jeśli po wypiciu soku z buraka pojawi się czerwony mocz, ma to oznacza nieszczelne jelita, tak twierdzą zwolennicy tego badania. Rzecz w tym, kreska e taka choroba, jak nieszczelno jelit, nie istnieje. Co zatem oznacza czerwony mocz po wypiciu soku z buraka i czy jest się czego obawia? Test buraczkowy, soku z buraka slash buraczanego przecinek to test na szczelno jelit. Jeśli po wypiciu soku z buraka pojawi się czerwony mocz, ma to oznacza nieszczelne jelita, tak twierdzą zwolennicy tego badania. Rzecz w tym, kreska e taka choroba, jak nieszczelno jelit, nie jest uznawana za chorobę. Zespół nieszczelnego jelita, w przebiegu którego w jelicie cienkim rzekomo tworzy się mikroskopijne dziurki, przez które do organizmu dostaje się niepokreska dane substancje, na przykład toksyny, nie został uwzględniony w międzynarodowej klasyfikacji chorób i problemów zdrowotnych. Jest natomiast przedmiotem zainteresowania w K R G medycyny naturalnej. Co zatem oznacza czerwony mocz po wypiciu soku z buraka, bituria, i czy jest się czego obawia? W jelicie cienkim tworzy się mikroskopijne dziurki, przez które do organizmu dostaje się niepokreska dane substancje, na przykład toksyny. Test buraczkowy, soku z buraka, a nieszczelno jelit, jak zrobi? Test soku z buraka to metoda stosowana w medycynie alternatywnej, majca rzekomo diagnozowa zespół nieszczelnego jelita. Test buraczkowy na szczelno jelit polega na wypiciu przed snem trzy cztery szklanek, a wice około jeden litra, soku z buraków. Najlepiej się G N po, wie kreska o wyciskany sok z buraków lub kupi w sklepie sok jednodniowy, gdy kreska takie soki s niepasteryzowane.
Soki w kartonie S pasteryzowane, kreska E by miaby debu kreska S Z D dwa kreska noci, a wysoka temperatura podczas pasteryzacji niszczy C Z betanin, czyli barwnik buraka. Rano nale kreska Y sprawdzi, jaki jest kolor moczu. Test mokreska na wykona tak kreska F w ciągu dnia, wtedy nale kreska Y obserwowa pierwszy mocz po wypiciu soku z buraka. Jeżeli mocz zmieni barw na czerwony lub wróg kreska ow, ma to świadczy o nieszczelności jelit. To podobno stan, w którym tysice nad kreska erek rozszczelnia i bebon luzów przewodu pokarmowego. Konieczne jest wprowadzenie odpowiedniej diety, która ma uszczelni jelita, przekonuj zwolennicy testu soku z buraka. Rzecz w tym, kreska e taka choroba jak zespół nieszczelnego jelita nie istnieje, gdyby jelito rzeczywiście było dziurawe, fachowo nazywa się to perforacja jelit, pacjent potrzebowałby opieki na oddziale intensywnej terapii. Dlaczego wice po zjedzeniu buraczków czy wypiciu soku z buraków mocz jest czerwony? Czerwony mocz po wypiciu soku z buraków. Przyczyny w tym przypadku za czerwony kolor moczu odpowiadaj barwniki zawarte w burakach betacyjaniny, a konkretnie nale kreska C do tej grupy betaniny. Nie są one szeroko rozpowszechnione w produktach kreska żywnościowych pochodzenia roślinnego. Występuje jedynie w buraku wigbowym, bowinie, opuncji przecinek pitai, ulluco czy amarantusie. W przypadku Polski najbogatszym źródłem tych barwników jest burak wigbowy. Betaniny w formie niezmienionej wydalane S z moczem C Z człowieka w ilości od zero przecinek dwadzieścia osiem do zero przecinek dziewięć procent, w przypadku spokreska ycia betanin pochodzących z soku buraczanego. Prawdopodobnie tak mała zawartość betanin jest konsekwencją niewielkiej absorpcji z jelita. Powodem mokreska e bychoby fakt, kreska e betaniny wykazują du kreska wra kreska liwo na zmiany pH oraz podwykreska szon temperatur, a na takie warunki rodowiskowe nara kreska one s w czasie pasa kreska u przez przewód pokarmowy.
Nale kreska Y uwzględni tak kreska E działanie szeregu enzymów trawiennych, a szczególnie enzymów wytwarzanych przez mikroflor jelitów, które w du kreska E mierze powodują degradacji tego typu związków. Na rozmiar W C H baniania betanin ma równie kreska W P by w stopień ich uwalniania z substancji organicznej danego pokarmu oraz interakcje z innymi związkami o tym samym charakterze, zawartymi w spokreska y tym pokarmie. jeden Czerwony mocz po buraczkach, co oznacza? Po zjedzeniu buraczków betaniny znajdują się w moczu wszystkich ludzi, jednak tylko u około dziesięć do czternastu procent. jeden z nich barwi mocz na czerwono. Dlaczego? Do niedawna esdzono, kreska E wydalanie czerwonego moczu po spokreska yciu buraka czerwonego, czyli bituria, to objaw stanu chorobowego wywołanego S K badnikami buraka lub następstwo defektu genetycznego. jeden Dzi wiadomo, kreska E to nieprawda. Obecnie bituri określa się jako idiosynkratyczną reakcję organizmu, zale kreska N tylko i wyłącznie od jego indywidualnych cech fizjologicznych. jeden Barwa betanin zale kreska Y od pH, rodowiska, w jakim się one znajdują. Optymalna stabilność czerwonego koloru występuje między cztery a pięć pH. trzy W przypadku pH siedem i wykreska szym, a W C W, rodowisku obojętnym i zasadowym, trac swój barw, podobnie jak przy skrajnie niskim pH, na poziomie jeden dwa pH. trzy W związku z tym to, czy po wypiciu soku z buraka mocz zabarwi się na czerwono, zale kreska Y między innymi. Betaniny B D barwiby na czerwono tylko mocz o odczynie kwanym, moczu o odczynie zasadowym, czyli alkalicznym, nie B D zabarwiaby. Zabarwienie moczu po zjedzeniu buraczków zale kreska Y T kreska od kwasowości kreska optka. Betaniny trac swój barw pod wpływem kwasu solnego w kreska optku, którego prawidłowe pH wynosi jeden przecinek pięć. W związku z tym niektórzy badacze sugerują, kreska E czerwony mocz po zjedzeniu buraczków mo kreska E sugerowanie do kwano kreska optka, nie do kwasot, co oznacza, kreska E sok kreska optkowy występuje w zbyt małej ilości.
Badania wskazują tak kreskę E, kreska E substancje, takie jak kwas szczawiowy i kwas askorbinowy mogdziaba jako czynniki ochronne, ograniczające degradacji tego barwnika przez kwas kreska optkowy. trzy Na stabilno barwy betanin ma W P by w tak kreska E temperatura. W wysokiej temperaturze, na przykład podczas gotowania czy podczas ekspozycji na wiatr bo s słoneczne, barwnik zawarty w burakach ulega rozkładowi, dlatego mocz po spokreska myciu buraków gotowanych będzie mniej czerwony niż kreska po burakach surowych. Degradacji barwnika powoduj tak kreska E powtarzane cykle rozmra kreska ania i zamra kreska ania buraków. Nie bez znaczenia jest tak kreska E poziom nawodnienia organizmu, który W P bywa na obito moczu, a dalej na rozcieńczenie w nim barwnika. W sytuacji odwodnienia barwnik w moczu będzie bardziej skoncentrowany, a wice i czerwony kolor moczu będzie intensywniejszy niż kreska u osoby o odpowiednim poziomie nawodnienia organizmu. Czerwony mocz po buraczkach mo kreskę E, świadczy o niedoborze kreska elaza bituria mo kreska E byte kreska oznak niedoboru kreska elaza, w przebiegu którego dochodzi do zwiększonego W C H baniania betaniny. Jak wynika z jednego z badań dwa. Bituria występowała u sześćdziesiąt sześć do osiemdziesięciu procent pacjentów z nieleczon niedokrwistości z niedoboru kreska elaza i u czterdzieści pięć procent pacjentów otrzymujących leczenie niedokrwistości z boliwej stan, w którym występuje nasilone W C H banianie kreska elaza. U siedmiu takich pacjentów po ośmiu dniach terapii kreska elazem problem biturii został rozwiązany. W kreska E S J tak kreska E z alergiami pokarmowymi i zespołem złego W C H baniania. Warto wiedzieć, dlaczego pomidory czy winie nie zabarwiaj moczu? Ponieważ kreska zawiera inny rodzaj barwników, antocyjany, które W C H bania si w jeszcze mniejszym stopniu niż kreska betacyjaniny. Poza tym, w przeciwieństwie do barwników zawartych w burakach, S metabolizowane, w związku z tym S wydalane w postaci zmienionej, bezbarwnych metabolitów.